Unc, unc.
User left your channel.
Ty, a mogę się podać? Nie mogę. Polo Gang i w klubie robimy bang. My jesteśmy Polo Gang, miód na uszy, basu dźwięk. My jesteśmy Polo Gang i w klubie robimy bang. My jesteśmy Polo Gang, miód na uszy, basu dźwięk.
User left your channel.
<laughs>
Polo Gang.
Ja.
Polo Gang. Polo Gang i w klubie robimy bang. Polo Gang. Polo Gang, my jesteśmy Polo Gang i w klubie robimy bang. Oj, kurwa. I buty po tacie. Moje, trzeba, musisz przyznać, bracie. Gonią mnie syreny, to nie McLareny.
<laughs>
Zapnij pasy, nie rób mi tu sceny, bo ja jestem driver number one, wiatr we włosy, znam ten stan.
Co jest?
Szybki, wściekły, taki czas, spadł. A tego to chuja to nie będę śpiewał, bo on zanudza.
<laughs>
Już?